Tymczasem my udajmy się z powrotem do bazy. Powiem wam, że ciekawa ta walka z bossem. Dosyć długo trwała. Sporo ciosów musiałem tutaj mu wpakować. Ale... Ale jestem zadowolony. Włóżmy sobie tak jeszcze tak z trzydzieści strzał, żeby miały co robić. Niech nasz tutaj się uleczy. W międzyczasie. Okej. Okej. Co tu się kurde dzieje? Czemu się wszyscy obijają? Kurde, ile wełny. Masakra. Uhuhu. Sporo tej farmy idzie. Sporo drewna. Sporo kamienia, ale widzę, że się opierdzielają. Aha, teraz idą do roboty, okej. Co, co to kurde, dzień minął, kurde? Dopiero wstają wszyscy? Da fuck, okej. Build mill, okej. A mam młyn odblokowany, dobra, co by tutaj zbudować? Młyn, tak? Potrzebuję stone'a akurat. To tam mamy wydobyty. Starajmy się wbić na kolejny level i bym sobie w sumie jeszcze bazę założył. O kurde. Za dużo. Teraz tak. Młyn mogę sobie postawić tutaj. Niech teraz wszyscy przyjdą i mi pomogą. O, to, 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 to. To mi się podoba. Ten inkubator bym z chęcią stworzył, tylko właśnie te części antyczne. Nie wiem, gdzie się je zdobywa. To muszę chyba wyruszyć w dalszą eksplorację. Wet. Okej, bo zdobyłem kiedyś nasionko właśnie pszenicy, ale chyba muszę poletko sobie specjalne stworzyć. Czekajcie, wheat plantation. Wheat seeds, okej. My tych nasion pszenicy niestety za dużo nie zdobyliśmy, chyba że od bandytów kiedyś ogarnę. Ale sobie na zaś odblokowałem tych bardziej tych punktów technologii naprawdę tutaj masę. Poison Arrow. Venom Gland, tego jeszcze też nie podnosiłem. O, już sobie latasz. Żyjesz? Jej, żyję. Je, lecisz. <laughs> Okej, dobra. W takim razie wracasz na moje tutaj stanowisko. Koteczek niech... Te dwa koteczki coś nic nie robią. Okej. W takim razie kurczaki poprosimy. I może owieczka. Chociaż nie, wełny mam akurat za dużo, powiem wam szczerze. O ten niech sobie tutaj chłodzi lodówkę dalej.
O. No i gicior. Tak patrzę na tą mapę, moi drodzy, tutaj widzę jakieś wulkany się już powoli odkrywają, jakiś kolejny boss się szykuje. Chyba tam następnym razem skieruję swoje kroki w takim razie. Może już teraz? Pasowałoby. Okej, to co? Penking jest w tym kierunku, prawda? Kurde, wysoko. Okej, nie chcę nic mówić. A pasowałoby nam trochę skóry się tutaj ogarnąć. Dziękuję. Sobie przy okazji troszeczkę po drodze pofarmimy, nie będę nic mówić, ale taki jest los tych zwierzątek. Wspomniałem, że mogę je ujeżdżać. Okej. Okej, chyba tą ścieżką muszę się tutaj udać. Nie no, fajna sprawa takie podróżowanie, muszę wam powiedzieć. Gdzieś tu w okolicy zdecydowanie będę musiał sobie stworzyć bazę. Jest więcej tego żelaza niż wcześniej. Pokemony miały co robić. Ja proszę, jajuszko. Okej. Okej. On jest gdzieś nad nami, nie? Dobrze, moi drodzy, lecimy w takim razie. Okej, wszystkie Pokemony ma na miejscu, tak? Okej. To się w takim razie wspinamy, moi drodzy. I co, życzcie mi szczęścia, żeby zrobić kolejnego bossa. Aha! Coś jak w Elden Ringu, muszę wam powiedzieć. To jest takie zamknięte więzienie, gdzie wchodzę i po prostu sobie go pokonuję. Taki dungeon wręcz. Okej. Tylko że będę musiał go znaleźć, czy nie? Czy to jest po prostu pomieszczenie? Tu mogę sobie wyjść. Aha, dobra. Mamy go. Ała!
O nie. O nie. Ała. Naprawdę? To było bolesne i to tak fest, muszę wam powiedzieć. Okej, gdyby nie to, że miał obstawę, to jeszcze może jakbym bym się, bym się na nim skupił, a tak to kurde miałem tutaj mnóstwo problemów, ataki z każdej strony. Ja mogę jednocześnie mieć tylko jednego Pokemona uwolnionego, no chyba że gra mi coś odblokuje z czasem, w co wątpię. No niestety. Nie było tak łatwo tym razem. Pomimo, że pisało, że piętnasty level, to nie oznaczało, że to było coś łatwego. <laughs> Kurde mać. Ale przynajmniej tam miałem niedaleko fast travel, więc mogę powtarzać do woli. Czemu mi bazę pokazuje nade mną? trzydzieści metrów. A, kurde. Się patrzę do góry, a to jest tutaj. Okej. Okay. I Technology Points. I zdaje się, że moje itemy leżą tam. No i drogi, moi drodzy, drugie podejście, mam nadzieję, że się jego obstawa nie zrespija. A to jest moje pobożne życzenie. No skubaniec już mnie szarżą atakuje. No nie. Muszę tamtego pokonać i jednocześnie nie zginąć. A to jest trudne zadanie, moi drodzy. Dobra, tarcza mi się zregenerowała. Okej, pięknie.
Pięknie. Pięknie, o to mi chodzi. To jest granie właśnie. Pięknie. Złapałem go. O kurde, i dostałem jeszcze punkt antyczny. Pięknie. Okej, mogę gdzieś się przejść tutaj, czy... Nie bardzo. Trochę szkoda. Boss się tutaj jeszcze może regenerować, czyli za godzinę mogę go ewentualnie złapać, okej. A to chyba się liczy jako godzina w grze, nie? Nie, że ogólny czas. No trudno. Okej, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie łapkę w górę. A w następnym odcinku nie mam pojęcia, co my będziemy robić. Tutaj mamy jakiegoś Katresa. Jeszcze troszeczkę pogram pewnie z moimi lucikowymi ancymonkami. Więc pewnie tutaj znowu z progresem troszeczkę zabrnę do przodu. Ale planuję właśnie gdzieś stworzyć drugą bazę w miejscu, gdzie mamy dużo żelaza chociażby, nie? Żeby po prostu pokemony nam, pale, przepraszam, zbierały nam materiały. Kurde, ta mapa jest naprawdę ogromna. Jeszcze tam coś mamy, jeju. Jest co zwiedzać, jest co zwiedzać. Także co, moi drodzy, komentował Lucik. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.
Confident that your shit stinks, leave you marking them. And you can't be bargained with. Shit's so butter, but they selling you margarine. Don't buy it, keep trying. Save your strength for what you've been eyeing. Both eyes open, patches ain't pirate. Caribbean dreams are unseen, but I digress. Into the present tense, we all hesitant. Ain't one of us heaven sent. Emotions build up, so you better vent. Stick out like sore thumbs in that leather.